Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym opowiadamy w prosty sposób o nowoczesnym leczeniu schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Marcin Ferenc.
Piotr Kominiak. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o różnicach pomiędzy endoprotezą jednoprzedziałową i całkowitą stawu kolanowego. Porównamy te dwie procedury i postaramy się rozwiać mit mówiący o tym, że są to operacje, które można wykonywać zamiennie.
Wszczepienie endoprotezy kolana ma na celu przywrócenie bezbólowej, prawidłowej funkcji stawu zniszczonego przez postępujący proces zwyrodnieniowy. Najczęściej wszczepiamy endoprotezy tak zwane całkowite. Jednak z roku na rok coraz więcej operacji w zmianach zwyrodnieniowych kolana polega na wszczepieniu endoprotezy jednoprzedziałowej. Według aktualnych badań do endoprotezy jednoprzedziałowej kwalifikuje się jeden na czterech pacjentów ze zmianami zwyrodnieniowymi kolana.
Każda endoproteza stawu kolanowego, niezależnie czy całkowita, czy częściowa, składa się z dwóch elementów metalowych oraz pracującej między nimi wkładki polietylenowej. Element metalowy udowy i piszczelowy wykonany jest zawsze w kilku rozmiarach ze stopów chromu, kobaltu, molibdenu, niobu, cyrkonu i tytanu. Pomiędzy elementami metalowymi znajduje się wkładka z polietylenu o bardzo wysokiej wytrzymałości na ścieranie, która pełni rolę amortyzatora i dopasowuje powierzchnię kłykci udowych i piszczelowych.
W endoprotezie całkowitej typu P S wkładka polietylenowa dodatkowo stabilizuje staw, zastępując funkcję więzadeł krzyżowych usuniętych podczas operacji. Wkładki polietylenowe mają różne grubości i mogą być ruchome w stosunku do elementu piszczelowego lub na stałe z nim związane.
Endoproteza całkowita obejmuje zawsze oba kłykcie piszczeli i oba kłykcie kości udowej razem z przedziałem przednim kolana. Czyli tak naprawdę wymieniamy uszkodzone powierzchnie stawowe trzech przedziałów: przyśrodkowego, bocznego i przedniego. Operacja jest zdecydowanie bardziej rozległa, ponieważ musimy odsłonić całe wnętrze operowanego kolana.
Stosujemy dostępy operacyjne, które nie uszkadzają przyczepu mięśnia czworogłowego uda i poprawiają znacząco funkcję stawu w okresie pooperacyjnym, ale niezależnie od tego kinematyka kolana jest w dużym stopniu zmieniona w stosunku do naturalnego stawu, co może skutkować późniejszymi ograniczeniami w różnych aktywnościach, zwłaszcza fizycznych i sportowych.
Endoproteza jednoprzedziałowa kolana, tak zwana uni, ma za zadanie przywrócić bezbólową, prawidłową funkcję uszkodzonego jednego przedziału stawu. W czasie operacji zostają zachowane wszystkie więzadła i pozostałe zdrowe powierzchnie stawowe. Implanty umieszczamy tylko w części chorej, czyli zniszczonej zwyrodnieniowo, a więc tam, gdzie nie ma już chrząstki. Najczęściej wszczepiamy endoprotezę typu uni do przedziału przyśrodkowego, ponieważ zmiany zwyrodnieniowe występują najczęściej w pierwszej kolejności w tej części kolana.
Aktualnie nowoczesne implanty, superwytrzymały polietylen, precyzyjne instrumentarium, techniki operacyjne małoinwazyjne oraz prawidłowy dobór pacjentów spowodowały, że endoprotezoplastyka jednoprzedziałowa stała się bardzo atrakcyjnym i coraz częstszym wyborem dla pacjentów w młodszym wieku, aktywnych zawodowo i sportowo. Również seniorzy odnoszą niebagatelne korzyści z tego typu operacji, co wynika z małoinwazyjności dostępu operacyjnego i zdecydowanie szybszej i łatwiejszej rehabilitacji.
Jakie są wskazania do wszczepienia endoprotezy jednoprzedziałowej przedziału przyśrodkowego? Podstawowe wskazanie to zaawansowane zmiany zwyrodnieniowe obejmujące tylko i wyłącznie przedział przyśrodkowy przy stosunkowo niewielkich lub żadnych uszkodzeniach przedziału bocznego i przedniego. Kluczowym warunkiem koniecznym jest nieuszkodzone i wydolne więzadło krzyżowe przednie. Utrwalony przykurcz zgięciowy nie może przekraczać piętnastu stopni. Deformacja szpotawa powinna być korygowalna do prawidłowej osi lub maksimum piętnastu stopni szpotawości. Zgięcie kolana powinno osiągnąć powyżej stu pięciu stopni. Nie ma sztywnych ograniczeń wiekowych przy obecności wskazań do operacji.
Endoprotezy jednoprzedziałowej nie powinniśmy proponować pacjentom, u których występują następujące przeciwwskazania. Niestabilność przednio-przyśrodkowa kolana wynikająca z przebytego uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego. Przykurcz zgięciowy powyżej piętnastu stopni. Utrwalona deformacja szpotawa powyżej piętnastu stopni. Zmiany zwyrodnieniowe na tle reumatoidalnego zapalenia stawów. Deformacje i zmiany zwyrodnieniowe po przebytym złamaniu w obrębie stawu kolanowego.
A jakie są wskazania do wszczepienia całkowitej endoprotezy kolana? Można w skrócie powiedzieć, że zaawansowane zmiany zwyrodnieniowe obejmujące więcej niż tylko przedział przyśrodkowy plus pacjent z przeciwwskazaniem do endoprotezy jednoprzedziałowej. A więc wskazaniem do wszczepienia całkowitej endoprotezy kolana jest zaawansowana artroza kolana z utrwalonymi deformacjami zwyrodnieniowymi, deformacjami pourazowymi, przykurczami, niestabilnością więzadłową oraz w przebiegu reumatoidalnego zapalenia stawów. Wszelkie przykurcze i deformacje możemy skorygować dopiero po szerokim otwarciu stawu kolanowego, stosując odpowiednio dobrane implanty.
Podczas operacji wszczepienia endoprotezy jednoprzedziałowej nie mamy możliwości korekcji utrwalonych deformacji i niestabilności więzadłowych. W nieprawidłowo zakwalifikowanym kolanie taka endoproteza nie będzie prawidłowo funkcjonowała i spowoduje kolejne uszkodzenia, co będzie skutkowało koniecznością wykonania kolejnej operacji, czyli wymiany endoprotezy jednoprzedziałowej na całkowitą.
A jakie są różnice w postępowaniu pooperacyjnym, rehabilitacji i możliwościach prowadzenia aktywnego trybu życia. Wszczepienie endoprotezy jednoprzedziałowej jest zdecydowanie mniej inwazyjną operacją niż wszczepienie endoprotezy całkowitej. Pobyt w szpitalu jest jednodniowy i docelowy proces usprawniania rehabilitacji trwa dwa razy krócej, czyli około sześciu tygodni zamiast trzech miesięcy, jak w przypadku endoprotezy całkowitej. Szczególnie ważne jest w przypadku endoprotezy jednoprzedziałowej zachowanie nienaruszonego aparatu więzadłowego i mięśniowego, czyli kinematyka kolana nie zostaje zmieniona. Daje to możliwość powrotu do bardzo aktywnego funkcjonowania nawet na poziomie sportowym.
W przypadku endoprotezy całkowitej aktywności sportowe, rotacyjne i dynamiczne są przeciwwskazane, gdyż stabilność kolana opiera się w dużej mierze na wkładce polietylenowej. Kinematyka takiego stawu jest istotnie zmieniona i jest swoistym kompromisem biomechanicznym.
Podsumowując, endoproteza jednoprzedziałowa stosowana jest wyłącznie w izolowanych zmianach zwyrodnieniowych dotyczących głównie przedziału przyśrodkowego przy spełnieniu ściśle określonych warunków odnośnie zakresu ruchu, osi i stabilności więzadłowej kolana.
Endoproteza całkowita stosowana jest w znacznie szerszych wskazaniach. Daje mniejsze możliwości dynamicznych i rotacyjnych obciążeń, wymaga przeprowadzenia bardziej inwazyjnej operacji. Rehabilitacja trwa dłużej, jednak w sytuacjach, gdzie staw kolanowy jest rozlegle zniszczony zwyrodnieniowo, zdeformowany, z ograniczeniami zakresu ruchu, nie pozwala na normalne życiowe funkcjonowanie, to jedyne skuteczne docelowe rozwiązanie.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.